14 lutego obchodziliśmy 80. rocznicę powstania Armii Krajowej. W przeddzień tego wydarzenia mieszkańcy Dębicy wzięli udział w uroczystościach mających na celu upamiętnienie członków podziemnej armii i podziękowanie za ich służbę ojczyźnie. W tej intencji w kościele pod wezwaniem świętej Jadwigi została odprawiona msza święta pod przewodnictwem księdza Ryszarda Piaseckiego.
Proszę zauważyć, wrzesień, czas kapitulacji i w tym czasie kapitulacji od razu tworzy się myśl o odbudowie państwa, o walce z okupantem. Czyli mamy tu to, co liturgia mówiła, zakorzenienie w Bogu i moc z tego wypływająca, a tutaj mamy zakorzenienie w narodzie. Nie, naród musi odzyskać niepodległość. Powstaje niemal natychmiast służba zwycięstwu Polsce. Polski. Więc od razu rodzi się chęć walczenia z przeważającym wrogiem, uzbrojonym po zęby i technologią, i materialnie, i liczebnie, chęć walki o odzyskanie niepodległości. Potem przekształca się to bodajże w listopadzie w Związek Walki Zbrojnej. No i tak jest do 1942 roku, kiedy właśnie przychodzi rozkaz, by te różne grupy, bo okazuje się, że tych grup powstało bardzo wiele, żeby to scalić w jeden twór. I tym tworem już nie będą jakieś związki, jakaś służba, ale to będzie armia. Armia zawsze daje poczucie większej nadziei, spaja społeczeństwo. Społeczeństwo ma świadomość, mimo że okupant rządzi, kieruje rozmaitymi dziedzinami życia, to jednak jest armia, która kiedyś zwycięży. Kiedy my mamy, jak to mówią, przystawiony pistolet do pleców, wtedy potrafimy się mobilizować. Kiedy indziej jakoś tak gdzieś rozchodzimy się, mamy 77 zdań w gronie 30 osób, a więc widzimy te sprzeczności. Dlatego jest okazja, byśmy pomyśleli wspólnotowo nad losem tego kraju obecnego, który będzie przeżywał trudności. Za naszą wschodnią granicą jest niepokój, wielki niepokój. Oby ta wojna, która oby nie wybuchła, ale gdyby wybuchła, żeby się nie rozlała tutaj na nasz kraj. Jeżeli się rozleje, będziemy znowu cierpieli. Pozwólcie, że przytoczę tekst przysięgi, jaką składali żołnierze Armii Krajowej.
W obliczu Boga Wszechmogącego i Najświętszej Maryi Panny Królowej Korony Polskiej kładę swe ręce na ten święty krzyż, znak męki i zbawienia. Przysięgam być wiernym ojczyźnie mej, Rzeczpospolitej Polskiej, stać nieugięcie na straży jej honoru i o wyzwolenie jej z niewoli walczyć ze wszystkich sił aż do ofiary mego życia.
Po wspólnej modlitwie zgromadzeni udali się na dębicki Cmentarz Wojskowy. Tam przedstawiciele miasta i powiatu, samorządowcy, parlamentarzyści, delegacje oraz kombatanci złożyli kwiaty pod pomnikiem Armii Krajowej.
Armia Krajowa, siła zbrojna Polskiego Państwa Podziemnego była największą konspiracyjną armią w czasie II wojny światowej. W szczytowym okresie liczyła blisko 400 tysięcy żołnierzy, natomiast w walce poniosła wielkie straty. Musimy tutaj pamiętać o poległych, pomordowanych, zaginionych, liczonych w około 100 tysięcy żołnierzy. Sam tylko obwód dębicki w czasie akcji Burza to 113 poległych żołnierzy Armii Krajowej. Dlatego tak ważna jest pamięć. Nie tylko przy okazji tej rocznicy 14 lutego podkreślamy zakochani w Polsce. Oni swoje poświęcenie, swoje młode lata i służbę poświęcili właśnie ojczyźnie, abyśmy mogli żyć w wolnej ojczyźnie. Dlatego tak istotna jest nasza pamięć, stąd dzisiaj ta uroczystość, aby przypomnieć, czym była Armia Krajowa, aby też młode pokolenie miało tę świadomość tego wysiłku, heroizmu wcześniejszych pokoleń w walce o niepodległość naszej ojczyzny. I bardzo się cieszę, że dzisiaj w tych uroczystościach wzięła udział młodzież strzelecka, mieszkańcy Dębicy i była wśród nas porucznik Iskierka, pani Wiesława Pawlus, która jako jedyna mogła dzisiaj dotrzeć na te uroczystości i zaświadczyć o swoim też zaangażowaniu w walce o niepodległość ojczyzny.
Po zakończeniu obchodów Maciej Małozięć, prezes Światowego Związku Żołnierzy AK Środowiska 5. Pułku Strzelców Konnych AK w Dębicy oraz członkowie Związku Strzeleckiego „Strzelec” Józefa Piłsudskiego wyruszyli w trasę prowadzącą przez miejsca pamięci i zapalili znicze w ramach akcji „Światło dla Bohatera z AK”.